Hej ludziska, tutaj Black, a to jest World of Goo. Lećmy, drugi rozdział. Niestety tego rozdziału nie będzie na jednym odcinku, najprawdopodobniej zrobię go na dwa odcinki. Bo po pierwsze mało czasu, a po drugie po prostu jest troszeczkę długi ten rozdział. I tak, y, musimy tutaj poprowadzić, powiedzmy tak... To wygląda jak ślina, szczerze mówiąc. Tak. Musimy spuścić ślinę z ryja i dotknąć tego, co jest w wodzie, czyli tych zielonych kuleczek. Okej. Da się ogarnąć. Teraz tak, żeby im się łatwo wchodziło, to na razie zrobię coś takiego. Aha, jeszcze nie mam gwizdka. Oj, szkoda. Dobra. To ja to zrobię ten. Ja to jeszcze zrobię w ten sposób. Mogę ich z powrotem tutaj powprowadzać i... Dobra. Mamy. Już jeden progres, powiedzmy, jest. Teraz tak, tutaj, tutaj i tutaj. Shit! Nie w ten sposób, o. Dobra. Tak też można. Teraz lekko tak. Tak. Okej. Nie, zielony, zielony, koniecznie zielony, o. No i lecimy. Musi ich być dziesięć i mamy dziesięć. Dobra, kolejny level. Pyk. Kolejny level glutowatości. dwanaście! Miało być dziesięć, jej! Nawet dobrze nam poszło. Jej! Stara gra, ale zawsze dobra. Naprawdę. To jest piękne. No to lećmy, lećmy. Oh shit. Pamiętam. Pam- pamiętam. Chodzi o to, że jeden balonik zawsze jest siłą napędową. Może to dziwne, ale przynajmniej według mnie to jest dobra taktyka. Teraz tak i tak i jak tam daleko? Oj, daleko do drzewa. Kieruję się do drzewa. No, okej, jeszcze troszkę. Dobra, niech to teraz powoli opada.
Bum. No okej. A teraz tak. No słabo. Słabo! Nie! Zmaściłem. Szczerze mówiąc, zmaściłem. Bo ciężko jest tam wycelować, no. Nie oszukujmy się, ciężko jest tam wycelować. I szczerze nie. Nie odlatuj. Masz lecieć w prawo, a nie odlatywać. Ach, te levele, one były takie kreatywne. Nie to, co w tych dzisiejszych grach logicznych, gdzie wszystko działa na tym samym schemacie i każda gra ma dokładnie ten sam schemat i nic nowego, nic ciekawego. Tu trzeba było pomyśleć, tu trzeba było się zastanowić, tu trzeba było wydedukować, co, co chce się zrobić. Przez przypadek kliknąłem muszkę. No i co, debilu, po co tam wleciałeś? He? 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 Teraz zniknąłeś. Na wieki wieków. Amen. Okej, zróbmy to w ten sposób i teraz powinno to zadziałać. Dobra, zabrałem cały ładunek. Hops. Okej. Teraz tak. Problemem jest to, że teraz jakby dwa baloniki to jest za mało, a trzy baloniki to jest za dużo. Więc no, inna taktyka i to powinno zadziałać. Okej, muszę się celować do środka. Muszę się celować, no muszę się kierować do środka miało być, o. Okej. Okay. I teraz tak, tu. Wiem, pewnie zastanawiacie się, co ja właściwie robię. A ja właściwie puszczam śliniankę. Tak, puszczam śliniankę. Poszło. Chyba minimalną ilość złapałem, ale poszło. Oczywiście mogłem całą resztę tam wprowadzić, jeśli bym nie puszczał balonika w górę, ale no nie chciałem, żeby mi się całe rozleciało. cztery na cztery. Według mnie spoko. Łatwy level, ciekawy level. Dalej. Wietrzny dzień. Nie, to nie jest to, co... To jest to, co myślę. No way. Ja nie chcę. Ja tak bardzo nie chcę. Wszystko tylko nie to. Dobra, zróbmy to tak i tak. Kolejne.
Ha, mamy dość dużo tych baloników na szczęście, więc powinniśmy dać radę. Okej. Grunt to w dobrych miejscach to unosić. Na odpowiednią wysokość przede wszystkim. Czyli jeśli zrobię to tak, to powinno zadziałać. Okej. Tak. I teraz stąd tutaj na razie. O shit. Dość pechowo. No ale cóż, no na pewno się uda. Za którymś razem. Tak, dwa razy tu. Raz tu. O, jest pięknie. Już jesteśmy na wysokości. Wow. Balonik, na szybko, na szybko balonik. Demet. Dobra, rura jest tutaj, no. Damy radę. Kogo ja oszukuję? No ale serio, damy radę. To może to jest troszeczkę ciężkie, ale damy radę. Okej. Myślę, że teraz puszczenie samej ślinianki by wystarczyło. Bo ona napędzana siłą wiatru nie powinna za bardzo... E, to by można było unieść troszeczkę. Nie powinna dotknąć tego i nie powinna się rozpaść. Okej. I jeszcze jedna i będzie the best. Albo i nie. Po prostu tak. E, nie wiem, czy to się da zrobić lepiej, bo już zaiste jest genialnie. Tak, jest, jestem po prostu geniuszem. No, sprawdźmy, ile damy radę wciągnąć. Jeszcze tutaj by były dwa... Tak, chyba dwa. Tylko dwa. Wszyscy? Nie, jeszcze nie. Pyk. I pyk. Koniec. Teraz to się wszystko rozpada, no ale to już jest po, po naszym wyzwaniu, więc to się nie liczy. Dziękuję. Naprawdę, poszło idealnie. Boli mnie gardło. Za dużo odcinków dzisiaj. Ale kij z tym. Nagrywamy kolejny etap. Uuu, o, fuck. Bardzo fajny etap, szczerze mówiąc, ale specyficzny. Nie, to jeszcze nie jest ten ciężki. A, to spoko.
Shit! Buduj! Buduj się! Fuck. Dobra, to, to było failowate. No cóż, trudno. Ale parę, parę baloników się obudziło. Jest dobrze. A, wszystkie się obudziły. Jest the best. Dobra, tam już nic nie ma. Tu sobie otwieramy drogę. To możemy wziąć, bo to jest całkowicie niepotrzebne. I teraz robimy to głównie na wielkość. Okej. I teraz, jeśli to, to najedzie na to, to powinno od, oddzielić teoretycznie większość glutów, żeby spadła tam. Zobaczymy. Okej. Dobrze. Dobrze. No, szczerze mówiąc, dobrze idzie. Okej. Ile mam wprowadzić? Myślę, że to będzie dość, ale z drugiej strony zielone możemy odczepić. Niech one sobie tutaj płyną. Bo z zielonych zawsze możemy zbudować kolejny most, a z tych... A te czarne i tak i tak musimy dostarczyć, więc... Kabum, kolejny. I no, dawać się wyłapać, chamy. Okej. Nie zamierzam tego robić na sto procent, bo to nie ma sensu. Ale przynajmniej tak. To może być. Powoli się pnie do góry. O, tu jest jeszcze jeden balonik. Zróbmy to w ten sposób. Hops. No i od razu lepiej. Czy już wy... wyrobię się z normą? Już się wyrobiłem z normą. Jej. Ładnie. Poszło. I widzicie, już mamy jedenaście minut z tego, co ja widzę. A dopiero jesteśmy na trzeciej mapce, więc to jest troszeczkę dłuższe. Muszę jeszcze zobaczyć, czy to jest ta mapa, o której myślę? Tak. A, dobra, myślę, że jeszcze to zrobimy. No, dawaj, dawaj. Aha, i nowa rzecz. Mamy wielki ryj. To może w ogóle zniknąć. Tak, lecimy tutaj, to spada na dół, budzi ich. Tutaj to rozwalamy. To się rozpęka. Wystarczy nam jeden glut, żeby to zrobić tak. No i w tym momencie zbieramy tylko i wyłącznie te części, te różowe części. Po ryju. No i kontynuuj.
Ten level miał nam na cel uświadomić, że różowa rura zbiera tylko te buźki. Spoko. Jestem za. Było dość krótkie. O, ale mam cutscenkę. No właśnie. I o to chodzi. Myślę, że jeszcze... E, dobra, spróbujemy wszystko ogarnąć. Kij z tym. Kij z tym, nawet jak będzie trwało trzydzieści minut, to będzie trwało trzydzieści minut, ale spróbujemy ogarnąć. Mógłbym mieć przynajmniej telefon przy sobie, to bym wiedział, ile mam czasu, bo jak zwykle nie mam nieskończoności czasu. Mam dużo czasu. Mam niezwykle dużo czasu. Aha, muszę wciągnąć sześć. To też jest epicka rozkmina. Muszę wciągnąć sześć, a jest mały niedobór, powiedzmy. To robimy to w ten sposób. Wciągamy i smutne jest to, że zawsze, cokolwiek byśmy próbowali zrobić, zostanie nam jeden. Bęk. Poleciał i wrócił. Smutne jest życie gluta. Dobra, dalej. Okej, okej, spoko, ładnie poszło. Dalej. Rób się. Gwizdek! Jej! Gwizdek to jest jeden z takich małych bajerków, którym nam znacznie ułatwi zabawę. I to jest misja specjalna, to jest misja specjalna, w której musimy właśnie się nim posługiwać. Trzymając lewy przycisk myszki, gwiżdżę. Zamiast chwytać po prostu te gluty, to gwiżdżę, co sprawia, że one idą w tą stronę. I właśnie w ten sposób mogę obudzić te, te gluty. One są samobójcami. No to może od nowa. Za dużo straciłem i nie wiem, czy by przypadkiem nie było jakiegoś problemu z ogarnięciem tego. Ale dobra. Chodźmy tędy. Gluty. Ogar. Wszystkie. Czyli jeśli one po prostu tutaj już będą, to ja powinienem to zostawić i te małe chamy powinny się same tutaj dostać. Okej. Teraz wszyscy tutaj. Myślę, że dwa takie powinny starczyć. No właśnie. Pięknie. I tak samo mogę nimi kierować, żeby lazły do rury. A nie po prostu się szwędały. Dlatego po zdobyciu gwizdka gra jest troszeczkę łatwiejsza. Oczywiście łatwiejsza pod względem kierowania glutami. Sama gra dalej jest hardkorowo ciężka potem. Ale co tam?
Kontynuuj. Ha, i teoretycznie chciałem skończyć odcinek na tym, ale no... Co to by było te piętnaście minut? Zdążymy przejść cały epizod. Albo i nie. Tak, według teorii powinniśmy to przycisnąć tędy. Nie. Właśnie nie o to chodzi. Powinniśmy tutaj zbudować dość solidny most z glutów, po którym ten ryj będzie się wspinał do góry. Ryj, no, morda, powiedzmy. To wcale nie zabrzmiało lepiej. Morda, ryj. Trochę smutne. Okej. Póki co... Dobra, teraz to już się udaje. Wcześniej było dość kiepsko, ale teraz to się udaje. Okej, teraz tędy. I tędy. I tędy. Mam jeszcze dużo takich luźnych glutów, więc damy radę. Ogólnie to u góry powinno zmienić tą buźkę według teorii. Fajny kwiatek, co nie? Nie zamierzam go dotykać. Bo artysta malarz mówi, o, ciekawe co się stanie, jeśli dotkniesz tego kwiatka. Artysta malarz to jest postać, która niby nam podpowiada, ale tak naprawdę próbuje nam utrudnić grę. Przynajmniej według mnie. Więc no, ja artysty malarza nie słucham. On na przykład właśnie teraz by nam kazał, on by nam nie kazał, on by wzbudził naszą ciekawość. Ciekawe co się stanie, jeśli dotkniesz tego kwiatka, co nie? Ten kwiatek niszczy wszystko, czego, czego się dotknie, naprawdę. Chamstwo. Chamstwo w państwie polskim, ruskim i czeskim. Okej. Nie! Nie! Nie mogą tego dotknąć, pod żadnym pozorem. Nie mogą. Okej, udało się. Dobra, to teraz tam zmie- zmieliło, po prostu się roztrzaskało, jak po prostu... Po prostu się roztrzaskało, gdy tego dotknęło. Tak, bo wszystko tutaj nazywam to, gdyż ponieważ, no... Ryje. Dziwne ryje po prostu. Nic więcej. Dziwne ryje.
I teraz tak, jeśli to lekko odchudzę, to całe powinno się zapaść do środka. Przynajmniej lekko. Teraz jeśli to odchudzę, to też się powinno zacząć zapadać. Tutaj traci kolejne podpory. Hops, hops, hops. I jeśli to zacznie mielić, to będzie wiele, wiele łatwiej. Okej. No prawie, już prawie. Trójkąt został. O, już nic nie zostało. Pięknie. Zmielone, profesjonalnie. Mmm, mielonka. Fuj, nie lubię mielonki. A, to się będzie wierzgać, naprawdę. Doprawdy, no to się będzie wierzgać niesamowicie. Okej, to jest kolejny rozdział. Nie, to jeszcze nie jest kolejny rozdział. To jest kolejny quest, powiedzmy. Mamy i tak, i tak punkty na plusie, więc jest dobrze. I chyba zostały nam jeszcze dwa, dwa albo trzy zadania. Chyba trzy. Już wiem, co to jest. Demet. To jest też jeden z bardzo ciężkich questów. Oczywiście to też są ślinianki. Jakby ktoś nie wiedział, albo nie był pełny. Pe-, pełny, tak. Pewny. To też są te głupie ślinianki, które mają tylko jedno odnóże. Okej. I szczerze, trochę bym tych baloników stąd pościągał, no bo to jest troszkę za wysoko. Tak i tak. Tu nie musimy za bardzo się starać. A, za wysoko powiedziałem, za wysoko. O. Oki. Nie ma żadnych kolców u góry bądź na dole, ale po prostu nie może, nie może to spaść, tak? Musimy wybudować takie ramię. Stalowe, mechaniczne ramię. Ze stalowym uściskiem. Tum, tum, tum. Trochę mroku. Zawsze się przyda. Hops. I teraz bum. Jaka to jest rura? To jest rura wciągająca wszystko teoretycznie, więc im więcej dostarczymy, tym lepiej. Okej. Hops. Nie, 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 nie. Pod żadnym pozorem nie spadaj. Nie wolno.
Okej. Pyk. Niech to tylko się zaczepi o... Po... O. Dobra. Teraz mogę to bez problemu puścić. Niech se wisi. No i teraz tak. Tutaj jedno. Tutaj drugie. Muszę mieć dość siły, żeby to przepchnąć. A czy to sobie radzi? Tak, radzi sobie tam. Jakoś sobie radzi! Nie! Shit! No i rypło. I wszystko poszło w dupę. <sighs> Demet. Postarajmy się jeszcze. Jeszcze troszeczkę. Ops. No powiedzmy, że poszło. Powiedzmy, że poszło. Wisi. Se. Trochę. Ops. Wkurza mnie to, że te balony tak, tak bardzo wyrywają w górę. On tak jakby nie miały określonego poziomu fizycznego, jaki mają podnosić. Po prostu mają powiedziane, że mają to podnieść i podnoszą. Jakby nie wiedziały nawet, co mają podnieść. Ale cóż, nie będzie idealnie. Okej. I teraz nie, to, to akurat był zły pomysł. Bo to wtedy traci na długości. O, teraz jest dobrze. Szczerze, chyba puszczę to tak, jak jest, czyli lekko to jeszcze tutaj przedłużymy. Zamiast się jakoś specjalnie starać, żeby, żeby było oszczędnie, to zrobimy to właśnie na długość. Bo są dwa sposoby, albo na oszczędnie, albo na długość i chyba długość będzie w tym wypadku lepsza. Lepsiejsza. Okej, jak to tam w miarę to działa. I już sobie trzeba dać tutaj balony po drodze, bo mogą być problemy. Okej. Okay. Przyczepię to tutaj, bo to jest takie najbardziej gówniane miejsce, które nic nie zmieni. Teraz pyk i pyk i pyk. Dobra, przeszło na drugą stronę.
Okej, teraz puszczamy to. No i jakoś to leci. Troszku tu, troszku tu, troszku tu. Nie! Fuck! Oj, będzie faili. Aaaa. I dlatego to mógłbym podzielić na dwa party, naprawdę. Szczyt chamstwa. Czy jednak muszę to zrobić w pełni? Nie. A to irytujące będzie. Ops. Jeszcze trochę. I jeszcze trochę. I jeszcze troszkę. I myślę, że już balonik. Damn it. To będzie trwać. I to będzie irytujące. No niesamowicie. Hops. A szczerze mówiąc, nie jest tak źle. Póki co. Dobra. Myślę, że tu jeszcze to poprowadzimy balonikiem, żeby w miarę się wyprostowało. Okej. No powiedzmy, że w miarę to jakoś działa. Cudo to to nie jest, ale... Ale funkcjonuje. Jeszcze troszkę. Hops. Czemu to tak bardzo jest na nie? A... No cóż, weźmy stąd jeszcze jeden balonik. Muszę to wyprostować, żeby sięgało dalej. O, i to może się udać. Według wszelkich praw głupoty. Tak, według wszelkich praw głupoty to, to wygląda, jakby się nie udało. No ale cóż. I szczerze mówiąc, te balony to jakoś trzymają.
No i jest dobrze. O! Ładnie wyszło. Ładnie wyszło i teraz musi się udać. Po prostu musi. Nie ma innej opcji. Musi. Um, może jedna jeszcze próba malutka. Albo mam lepszy pomysł. E... Aha, czy ja to muszę przejść? Demet, dobra, trudno. E, to ja to zamykam. Dokończymy to w następnym odcinku. Zostanie nam duży level i dwa pomniejsze. To będzie taki mikro odcineczek. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i bajo.